Witaj na kolejnym filmie, w którym będę mówić o Wenus w Raku. O tym, czym jest Wenus w horoskopie, powiedziałem już w filmach Wenus w Baranie, w Byku i w Bliźniętach. To był ten sam film, pierwsze dziesięć minut załączony. Więc warto, żebyś obejrzał ten film, obejrzała ten film przed tym, jak przejdziesz do Wenus w Raku. Dlaczego? Dlatego, że Wenus w Raku, czy jakakolwiek planeta w danym znaku zodiaku nie reprezentuje całości twojej osobowości. Warto o tym wiedzieć. Każda planeta jest częścią w ciebie, w tobie, twoim archetypem wewnętrznym, wewnętrznym głosem w tobie. Każda planeta ma jakieś potrzeby i wyraża je poprzez nas. Więc planeta jest jak podmiot w gramatyce języka astrologii, natomiast znak zodiaku jest jak przymiotnik i przysłówek, który opisuje ten podmiot. Jeśli więc Wenus reprezentuje twoje wartości, jakie one są? Odpowiedzi, odpowiedzi na pytanie, jakie wartości, reprezentuje znak raka. Miłość i droga miłości, jaka? Racza. Wenus reprezentuje także potrzeby walidacji. Ja używam tego sformułowania, ono w języku polskim jest stosunkowo rzadko wykorzystywane, ale jest, bywa. Potrzeby walidacji są związane z potrzebami uznania, ale także z potrzebą własnej wartości, z potrzebą bycia zauważonym, docenionym, kochanym i lubianym. I my te potrzeby zaspokajamy i chcemy je zaspokoić w każdej jednej relacji. Wenus reprezentuje również nasze wartości. Nasze wartości ulegają zmianie w życiu, ale także coraz głębiej rozumiemy pewne wartości, które mamy. Zrozumienie i świadomość swoich własnych wartości jest bardzo ważne, bo następnie dostosowujemy nasze życie do tej, do tych przyświecających nam wartości, które, czyli kwestii, które są dla nas ważne. Dla wielu ludzi w obecnych czasach na przykład ważna jest popularność, która może się e, objawiać tym, że po prostu chcemy być lubiani przez wszystkich i akceptowani przez wszystkich, lubiani w całej rodzinie. Lubimy mieć dużo lajków za nasze posty. I teraz warto się zastanowić, czy na przykład popularność jest moją głęboką wartością, czy jest dla mnie faktycznie najgłęb- najbardziej istotna, czy, fak- czy bycie lubianym i uznanym przez wszystkich jest tym, co powoduje we mnie szczęście i że czuję się spełniony. Więc teraz, co oznacza Wenus w raku? Ponieważ Wenus to twoje wartości, a rak to bardzo rodzinny znak. Rak postrzega rzeczywistość przez pryzmat emocjonalnych więzi i przez pryzmat przeszłej zażyłości.
Rak jest mocno przywiązanym ze znaków i na pewno Wenus w raku to będzie duża lekcja pokonania przywiązań i bycia uwięzionym w przeszłości. Warto zwrócić uwagę na emocje żalu. Emocja żalu jest bardzo typowa dla planet w znaku raka. Wenus w raku czuje żal, bo żal jest częścią niepogodzenia się, jest taką, nie, takim niepogodzeniem się z tym, że pewne kwestie z przeszłości już przestały istnieć, nie są takie same. Czyli jest związane często z przywiązaniem a, do czegoś i ze stratą tego, do czego się przywiązaliśmy. I Wenus w raku ma tendencję do życia w przeszłości i, i przywiązania się, przywiązywania się do przeszłości. Dla Wenus w raku najważniejsze są emocjonalne więzi i budowanie tych emocjonalnych więzi. To są osoby, które nie, często nie potrzebują zrozumienia na poziomie intelektualnym. Tak, wyobraźmy sobie, że dwie osoby się zakochują w sobie, ale jedna mówi w języku tureckim, druga mówi w języku polskim i obie nie mówią po angielsku. W przypadku Wenus w raku taki związek mógłby, mógłby zaistnieć i zafunkcjonować, bo na przykład ta komunikacja czy ten flow informacyjny nie odgrywa aż tak ważnej roli. Natomiast dla Wenus w raku ważną rolą jest to, żeby siebie czuć, żeby była wymiana spojrzenia, wymiana doświadczenia, wymiana energii. Istotna jest też czułość i troska. Patrzą na ludzi i wartościują ludzi w zależności od tego, jacy oni są troskliwi i na ile oni są dbali, na ile są opiekuńczy. I budują przyjaźnie z tymi, którzy mają w sobie tą naturalną wymianę. Wenus w raku daje też tendencję do budowania takich trochę plemion, czasami klik, czasami takiego trochę egalitaryzmu, kiedy odsuwa się tych, których nie postrzegam jako rodzinę. Wenus w raku ciężko znosi granice. To znaczy odmowę, asertywność, pokazanie ludziom, patrz, takie są fakty. To nie jest, że ja chcę ci zrobić krzywdę. Dlatego opozycyjny znak Koziorożca wiele uczy Wenus w raku na temat tego, jak odróżnić fakty od emocji. Kwestie racjonalne od kwestii emocjonalnych. Kwestie biurokratyczne, od, czyli taki na przykład biznes od rodziny, o, biznes od życia personalnego, koziorożec, rak. I rakowi jest ciężko to zaakceptować. Rak chciałby, jak osoby z Wenus w raku, jak prowadzą biznes, to często kierowane są właśnie tymi wartościami emocjonalnych więzi i zapominają o innych istotnych rzeczach w biznesie. Dlatego biznesem rządzi koziorożec czy byk, to są bardziej te znaki. Natomiast Wenus w raku mocno przywiązuje się do różnego rodzaju więzi. Często ten biznes jest na zasadzie, że na kogoś można liczyć, ktoś mi coś załatwi i mi przywiezie, ale będzie mieć wtedy dług wdzięczności i ja coś tam dzięki temu będę mogła załatwić. Tam jest dużo takiego, takiej zależności, zażyłości, współzależności. Oczywiście nie każda osoba z Wenus w raku będzie w ten sposób funkcjonować, ale to jest typowe dla takiego położenia. Dla Wenus w raku ważna jest miękka miłość, ważna jest wrażliwość, współczucie i empatia. I czasami uznają oni, że nie trzeba mówić całej prawdy, jeśli jest ona zbyt bolesna. Nie trzeba stawiać po prostu wszystkiego na ostrza nożu. Czasami nie warto bronić za mocno swojej granicy, dobiegać do jakiejś prawdy. Czasami można przymknąć na pewne rzeczy oko, tylko po to, żeby zachować tą więź, która już została utworzona. Dla Wenus w raku ważna jest rodzina i tradycja. Jeśli masz Wenus w raku, to takich wartości możesz przestrzegać, pielęgnować je bardziej. A dla takich osób ciężej jest wyjść na przykład z toksycznej rodziny, bo przywiązanie i wartościowanie tej tradycji, tej rodziny jest tutaj zbyt mocne. I to uwikłanie a w te relacje rodzinne i oczekiwania rodzinne i tego, jak, jakie były wartości rodzinne również, jest bardzo mocno przesiąknięte. Wenus w raku nie chce zawieść swojej rodziny. Dla nich wyjście z toksycznej relacji często wiąże się ze zbudowaniem swojej własnej rodziny. To jest częste ich rozwiązanie w przypadku na przykład toksycznych, toksycznej rodziny. Oczywiście sama Wenus w raku absolutnie nie wskazuje na to, że masz toksyczną rodzinę, tylko dałem taki przykład, jak taka energia będzie się tutaj wyrażała. Jeśli masz toksyczną rodzinę, to najlepszym rozwiązaniem jest założenie swojej własnej i nie powtarzanie tych samych błędów. I wtedy Wenus w raku jest dużo bardziej spełniona, ponieważ Wenus w raku daje coś w rodzaju takiej matczynej energii. I oczywiście znajdziemy męskich facetów, jak Jordan Peterson chociażby, z Wenus w raku. Ale znowu, co jest dla Jordana Petersona istotne? Tradycja, rodzina, pewne takie tradycyjne wartości, to jak świat został skonstruowany i jak działał przez długi czas i jakby podtrzymywanie tego. Dla niego monogamiczne związki i relacje są istotne. Jordan Peterson też ma tą Wenus w raku taką wrażliwą i współczującą i pamiętam niektóre wywiady, w których się rozpłakał. Jest dosyć czuły jako facet, chociaż jest twardy. Ważna dla nich jest opieka, czułość, dbałość. I to może być, tak jak właśnie w przypadku Petersona, czułość, dbałość i opieka o kwestie społeczne.
Teraz, ponieważ dbałość, troska, lojalność i czułość są tak ważnymi wartościami dla Wenus w Raku, to warto zwrócić uwagę, jak bardzo dbały ty jesteś w różnych sferach swojego życia. I w momencie, kiedy tracisz tą czułość, dbałość i połączenie emocjonalne, niezależnie czy mówimy teraz o miejscu pracy, czy o znajomych, czy o przyjaciołach, istotną kwestią w astrologii jest to, żebyśmy zwracali uwagę przede wszystkim na motywację, a nie próbowali nadmiernie analizować zachowań. Dlatego, że często zachowania jawią się jako bardzo zbliżone do siebie, podobne lub identyczne, ale w zasadzie wynikają one z innych motywacji. I takim przykładem może być piękny ogród, który Wenus w Raku potrafi stworzyć, jak pewnie i też Wenus w innych znakach. Natomiast dla Wenus w Raku ten piękny ogród jest efektem czułości i dbałości. Czułości i dbałości o dom, czułości i dbałości o rodzinę, czułości i dbałości o rośliny. I nie zwracają oni uwagę na piękno, które to tworzy aż tak bardzo, jak na czułość, jak na tą właśnie chęć ugoszczenia siebie i innych i stworzenie tego wygodnego, ciepłego gniazdka. Natomiast dla takiej Wenus w wadze harmonia i piękno jest główną motywacją, która stoi najczęściej za stworzeniem właśnie takiego pięknego ogrodu. Teraz jak Wenus w Raku działa na niższym poziomie świadomości? Na niższym poziomie świadomości taka pozycja wskazuje na tendencję do manipulacji, uzależniania innych od siebie i tworzenia współzależnych relacji. Możemy mieć do czynienia z człowiekiem, który wykorzystuje zależność drugiej osoby od siebie i szuka takiej partnerki lub takiego partnera, który będzie ubezwłasnowolniony w relacji i dzięki temu ta osoba z Wenus w Raku będzie trzymała nad nią kontrolę i ta osoba jej nie opuści. Tak, bo dla Wenus w Raku bardzo typowym lękiem jest lęk przed porzuceniem, lęk przed opuszczeniem, lęk przed utratą. Wenus w Raku potrafi długo tkwić też w energii żalu, w energii przywiązania lub tkwić w relacjach i miejscach ze względu na dobre wspomnienia, nawet jeśli one już dawno nie mają nic wspólnego z teraźniejszością. Stąd Wenus w Raku może tworzyć taki, taki rodzaj relacji, gdzie druga osoba jest zależna ode mnie i dzięki temu, że jest zależna i pod względem finansowym, i pod względem, nie wiem, uwagi, i pod względem a, mojej rodziny i połączenia z moją rodziną lub ze mną, e, i nie wiem, inaczej by nie miała gdzie mieszkać, albo inaczej by nie miała pracy, cokolwiek, cokolwiek to jest innego, To Wenus w raku trzyma się czasami takich relacji lub idzie w drugą stronę i tworzy w zasadzie relacje, w których sama jest bardzo ubezwłasnowolniona, ubezwłasnowolniona i uzależniona i nie trzyma mocnych granic. Pozwala innym przekraczać te granice, pozwala swojemu partnerowi, partnerce przekraczać te granice, a dlatego, że Wenus w raku w ogóle nie lubi za bardzo granic i przestrzeni. Ciężko jej zaakceptować granice i przestrzenie i może to traktować jako formę odrzucenia, co nie zawsze jest formą odrzucenia. Dla Wenus w raku e, więc współzależne relacje, w których jedna osoba mocno zależy od drugiej e, lub dwie osoby w równomierny sposób mocno od siebie zależą, jest bardzo typowe. Też typowe jest manipulowanie poprzez poczucie winy, czyli robienie trochę z siebie ofiary i na zasadzie widzisz, jesteś mi potrzebny, widzisz, nie możesz mnie zostawić, bo ja sobie bez ciebie nie poradzę. Budowanie takich, e, takiego, takiej narracji, takiej otoczki w sposób subtelny. Wenus w raku woli emocjonalne na niższym poziomie świadomości, zwłaszcza woli jakiekolwiek emocjonalne połączenia, niż ich brak. Stąd na przykład jak dochodzi do jakiegoś spięcia, jedna osoba wychodzi, potrzebuje przestrzeni dla siebie i oddechu. To będzie typowe dla kogoś, kto ma Wenus w znaku powietrznym lub w strzelcu, a, lub księżyc w znaku powietrznym i strzelcu. To z kolei Wenus w raku w takim momencie może zasypywać es em esami, pisać, e, wiercić, tylko po to, żeby dalej istniała ta emocjonalna zażyłość, czyli te nawet pretensje do siebie, które możemy wzajemnie mieć. To jest dalej budowanie tej, tych, tych, tego, tego, taka, takiej emocjonalnej natarczywości, tylko po to, że tylko dlatego, że emocje nawet złe są lepsze niż ich brak. Z tyłu za mną właśnie w tym akwenie odbywa się pranie, <laughs> jeszcze może je widać, natomiast to tak tylko na chwilę zmieniłem trochę ujęcie. Więcej o Wenus w raku. Dla Wenus w raku ważna jest czułość, dbałość i lojalność, więc zwróć uwagę na to, a także bezpieczeństwo. Zwróć uwagę na to, czy takie cechy wdrażasz w różne sfery swojego życia. Czy bywasz przezorny, żeby zachować to bezpieczeństwo właśnie? Czy jednak zachowujesz się niedbale? W momencie, kiedy pojawia się z twojej strony brak troski, brak dbałości, sam nie czujesz się wartościowo z tym, co robisz. Jeśli to są kwestie związane z pracą lub przygotowywaniem posiłku, nawet tego typu rzeczy mogą powodować u ciebie zaniżenie poczucia własnej wartości, bo zaczynasz w takich momentach odchodzić od nich. Typowe dla, poczuć, dla Wenus w raku jest też trzymanie i podtrzymywanie uraz. O, o ile dobrze są, dobrzy są oni w podtrzymywaniu wspomnień, o tyle tak samo dobrzy są w podtrzymywaniu negatywnych wspomnień i uraz, które warto więc transformować swój żal, transformować chęć wywierania na innych poczucia winy i transformować swoje pretensje w stosunku do innych. Wenus w raku może łatwo czuć się odrzucona w momencie, kiedy ktoś po prostu potrzebuje własnej przestrzeni, własnej indywidualności, własnej drogi, dużo wolności czy samowystarczalności. Może to traktować jako odrzucenie, podczas gdy tak naprawdę dla innych osób takie aspekty są ważne, więc na to również uczulam w Twoich relacjach, w Twoich kontaktach z innymi ludźmi, z przyjaciółmi, ze znajomymi, bo Wenus się odnosi do wszelkich relacji. Wenus raku z pozytywnego, z pozytywnej sfery, w pozytywnym wydaniu cechuje wysoki poziom troski, czułości i lojalności. Nawet jeśli nie każda osoba z Wenus w raku jest lojalna, to bardzo często w takim momencie zdradza swoje ważne, naprawdę ważne, istotne, warto, istotną swoją wartość. Wenus w raku ma wysoki szacunek dla mądrości starszych, dla e, tradycji, dla przeszłości, dla historii, dla tego, jak świat był ukształtowany kiedyś, dla podtrzymywania wspomnień, dla podtrzymywania pamięci, tego, co było ważne, tego, co stworzyło pewną tożsamość, również dla rodziny. Kiedy Wenus w raku na przykład musi odłączyć się od rodziny e, i zerwać na trochę więzi, to jest to dla niej dosyć bolesne, bardziej niż dla właśnie innych znaków. Wenus w raku potrafi doskonale zadbać o poczucie bezpieczeństwa innych ludzi. To jest naturalny ich talent, żeby spowodować, że inni ludzie czują się bezpiecznie, wyczuć naturalnie nastroje i emocje innych, wchłonąć też ich innych emocje. Mają wysoki poziom empatii, wrażliwości, czułości i takiej subtelności w tym wszystkim. Są wrażliwe na nastroje innych ludzi i zmiany nastrojów innych ludzi, a więc tym samym muszą trochę zadbać o swoją własną energetykę i być przezornym w stosunku do tego, kto wokół nich jest. I widzimy tutaj jasną już różnicę, bo kiedy mówiłem o Wenus w Baranie, tam ryzyko i przygoda są dosyć ważną wartością. Tak rak, który jest w kwadraturze, w konflikcie z Wenus w Baranie, dla niego ważna jest przezorność, dla niego ważna jest bliskość, dla niego ważne jest bezpieczeństwo, a więc już nie ryzyko, już niekoniecznie przygoda, już niekoniecznie dzikość i wolność i rebelia. To jest zupełnie inny znak zodiaku i zupełnie inna energetyka, ale każda jest nam potrzebna. A więc analizując właśnie położenie, jakby cień i pozytywną sferę danego znaku zodiaku i ekspresji danej planety w danym znaku zodiaku, możemy zobaczyć, jak można przetransformować cień w coś pozytywnego, jak można przetransformować przywiązanie w na przykład podtrzymywanie e, dobrych wspomnień. Dla Wenus w raku przebaczenie jest istotne.
Pokonanie, a żeby je pokonać, to pierw trzeba je zauważyć, rzucić to światło świadomości ku swoim tendencjom do manipulacji i uwikływania innych we pewne wzajemne zależności, z którymi się wiążą pewne oczekiwania, czyli ja dałem to i to, ja ci zapewniłem tak wiele rzeczy, to teraz ty jesteś mi winny. A jeśli nie zrealizujesz tego, co, co powinieneś, to albo ja będę zły, albo wejdę w rolę ofiary i będę ciebie trzymać w tym poczuciu winy i w obwinianiu, które często jest robione w sposób subtelny, bo Wenus w raku nie jest do końca bezpośrednia. Dla Wenus w raku czucie samo w sobie jest istotne i kiedy partner okazuje emocje lub chce wyrazić emocje, kiedy partner się rozpłacze, kiedy partner ma w sobie trochę romantyzmu, kiedy powie nawet o swoich własnych problemach i rozterkach i troskach, to Wenus w raku czuje się dużo bardziej wartościowa. Kiedy ma wrażenie, że dana osoba jest wyłączona emocjonalnie, to może to odbierać Wenus w raku dosyć personalnie. Dlatego, że to czucie i ta wymiana emocji są tutaj bardzo ważnym czynnikiem. I Wenus w raku zwraca uwagę na tą subtelną energetykę emocjonalną, która się dzieje. Wenus w raku chce być kochana poprzez y, troskę, poprzez to, że ktoś się nimi zatroszczy w przyszłości, że mogą na kogoś liczyć, poprzez lojalność i poprzez pamięć. Prezent, który podkreśla jakieś wspomnienie lub który pokazuje, że zapamiętało się jakiś pewien szczegół osobliwy dla tej osoby, jest czymś ważnym, jest czymś, co na pewno zostanie zarejestrowane. Wenus w raku również ceni wszystko to, co nas odżywia. Zresztą oni są świetni często w gotowaniu, w przyrządzaniu posiłków, w tym, co nam, nas odżywia, z tym wszystkim, co nam się kojarzy z bezpieczeństwem, z takim ciepłym gniazdkiem, z, z rodzinnością, z rodzinną atmosferą, z gościnnością, z, z ciepłem, z cieplutkim kocykiem. Wenus w raku ceni wrażliwość i empatię i one są często ważniejsze niż stawianie na swoim. Często jest to ważniejsze niż szczerość, często jest to ważniejsze niż prawda. A więc cenią bardziej akceptację niż dążenie do prawdy. Bardziej zwracanie na to uwagę, żeby nie zaszkodzić całemu gniazdku, całej drobnej społeczności, całemu plemieniu, niż żeby po prostu dążyć do prawdy i ją wyrażać. Nie są więc takimi oficjalnymi rebelami. Bardziej działają przezornie. Bardziej chcą dać bezpieczeństwo innym ludziom. Wiedzą, że ta rebelia, czy taka bezpośredniość, czy czasami szczerość nie dają bezpieczeństwa i mogą ostatecznie przynieść w przyszłości problemy. Stąd Wenus w raku chce być bardzo przezorna i podtrzymywać istniejące już więzi, a jeśli nie może podtrzymać istniejących już więzi lub zacieśnić więzi ze swoim partnerem, to szuka tych więzi trochę gdzie indziej. I w zasadzie w romansach, Nawet jeśli dochodzi do zdrady, to to, czego, to, to, to dlaczego do niego docho-, do tego dochodzi, to dlatego, że brakuje im tej emocjonalnej głębi, tej wrażliwości, tego ciepła, dużo bardziej niż jakiegokolwiek zaspokojenia pożądania czy seksualności. Często tu chodzi właśnie głębiej o takie emo-, to, o taką emocjonalną bliskość. Oczywiście dla Wenus w raku później jest ciężko się z tego wydostać, dlatego że przywiązanie do tego, co jest i do swoich związków jest dla nich również istotne i nie chcą tutaj rzucić się na coś zupełnie nowego. Na pewno więcej można by było powiedzieć o Wenus w raku, odnieść również jak ta Wenus w raku wyraża się na różnych płaszczyznach. Jak troska i czułość, i dbałość, i lojalność, i bezpieczeństwo, i przezorność mogą być wyrażone na, w różnych rodzajach interakcjach. Ale mam nadzieję, że dałem taki głów-, ogólny obraz tego, jak właśnie taka pozycja planetarna się wyraża w horoskopie. Wszystkiego dobrego. Cześć.